Dzień dobry, Monika Kuriata z tej strony. Na żywo po raz 97 na swoim profilu prywatnym i jest to moje osobiste wyzwanie 365 dni. Jeżeli będziesz tutaj na żywo, też może powtórzę, jak ktoś się pojawi, to przywitaj się. Jeżeli będziesz oglądać powtórkę, hashtag powtórka albo oglądam Cię, żebym wiedziała, że jesteście, że oglądacie. Jeżeli macie w sobie na tyle odwagi, żeby się przyznać do tego, że mnie oglądacie, to zapraszam, zapraszam. I dzisiaj przychodzę do Was oczywiście z czymś, z przemyśleniami kolejnymi. Mam nadzieję, że się Wam spodobają, ale też opowiem Wam, jak to było dzisiaj, bo dzisiaj miałam taki właśnie fajny dzień. A tu kwiaty od moich mężczyzn. Wczoraj dostałam, czekałam, czekałam cały dzień i wieczorem, jak mąż wrócił z pracy, przyszli właśnie z moim synem, syn i mąż przyszli do mnie z kwiatami i tutaj właśnie są przepiękne i takie noszę z góry na dół, bo tam są lilie i one trochę tak pachną nie specjalnie, jak się rozkwitną i na noc nie chcę ich mieć tutaj w sypialni, bo ja oczywiście nadaję z sypialni, jakby ktoś nie wiedział, to jest moje biuro, moja sypialnia, tak, tutaj jest mnóstwo rzeczy. No i przyniosłam sobie te piękne kwiaty, żeby też na nie patrzeć, jak robię live'a dzisiaj tutaj do Was. I co? I dzisiaj przychodzę do Was z powiedzeniem o tym, trochę się zamieszałam, może jakoś inaczej zacznę. Widzicie, nie zawsze jest tak łatwo wejść w ten temat jak w masełko, jednak codzienne bycie na żywo, to wiecie, to jest dosyć duże wyzwanie i czasami po prostu najczęściej jest tak, że włączam i dobra, mówię, dobra, idę na żywioł, ale dzisiaj to chyba trochę mi słów zabrakło, no ale mniejsza o większość. Spełnianie marzeń, czyli spełnianie marzeń, spełnione marzenia i jak zrobić, żeby zaszczepić w naszych dzieciach już teraz to, żeby chciały spełniać swoje marzenia. No, na przykład zacznę w ten sposób. Bo wiecie, my dorośli, zwłaszcza ja, wiecie, pracuję zwykle z kobietami, głównie z kobietami, właściwie tylko z kobietami. Więc pracuję z kobietami i próbuję pomóc im wydobyć tą magię na światło dzienne. Próbuję wydobyć w nich ten ogień, ten żar do tego, do życia, do tego, żeby chciały czegoś więcej w życiu niż tylko te, wiecie, takie rzeczy, żeby to, co na co dzień, że trzeba się spieszyć, że zrobić obiad, posprzątać, ugotować, zająć się dziećmi, zawieźć do szkoły, zawieźć na zajęcia, tylko żeby było tego więcej i żeby kobiety marzyły i spełniały swoje marzenia, ale Jedna z ważniejszych rzeczy to jest to, że jeżeli mamy dzieci, to żeby w nich zaszczepiać to. Żeby one później jako dorosłe kobiety, czy dorośli mężczyźni, dorośli w ogóle, nie musieli chodzić na przykład i się tego uczyć, tylko żeby już mieli to zaprogramowane, żeby wiedzieli, co robić, jak po te marzenia sięgać, w jaki sposób w ogóle obok tego tematu gdzieś tam chodzić, żeby po prostu wierzyć w to, że te marzenia mogą się spełnić. No i wiecie, i dzisiaj właśnie miałam przyjemność po raz drugi w polskiej grupie, tak, w polskiej grupie, ja to nazywam szkoła, ale Stasia, która prowadzi tą polską grupę, to zawsze mnie poprawia, że to jest polska grupa, a nie szkoła, chociaż tam uczą się dzieci różnych ciekawych rzeczy. W każdym razie dostałam po raz kolejny zaproszenie do tego, żeby poprowadzić warsztaty dla dzieci właśnie o mapie marzeń. No i wiecie, też się zastanawiam, bo zupełnie co innego jest mówić do kobiet, zupełnie, zupełnie co innego jest mówić do dzieci i też zastanawiałam się, w jaki sposób ja mogę dotrzeć do tych dzieciaczków tak, żeby one to poczuły, żeby one zechciały, żeby one nabrały tej odwagi do tego, żeby wierzyć w to, że ich marzenia mogą się spełnić. I żeby to nie były tylko marzenia o kolejnej zabawce, tylko żeby to były marzenia większe, żeby to było coś większego. I byłam niesamowicie zachwycona dzisiejszym w ogóle zaangażowaniem dzieciaków i to, co one stworzyły, to było coś niesamowitego. Były dzieci, dziewczynki, które chciały zostać piosenkarkami. Jedna powiedziała, że bardzo by chciała śpiewać na scenie, ale się bardzo boi publiczności, ale narysowała siebie z mikrofonem w ręce i narysowała ludzi wokół, którzy właśnie byli tą publicznością, że ona chce to marzenie spełnić. I jeszcze tam inne rzeczy, ale to było takie główne. Była dziewczynka, która powiedziała, że ona bardzo chciałaby iść w góry, ale ma lęk wysokości, się bardzo boi, więc zrobiła górę, która była cała z brokatu i szła tam na tą górę, zrobiła właśnie takie dwie postaci, siebie i swojego męża, bo zapytałam się, kto jest tą drugą postacią, jej mąż, którego ma już na oku, chociaż nie wiem kogo, ale ma już na oku, i szli razem pod tą górę i po prostu to było coś niesamowitego. Dzieciaki rysowały, naklejały, dawały z siebie wszystko, w ogóle były tak zaangażowane w te zajęcia, że ja byłam po prostu zachwycona. A szczególnie dlatego, że część zajęć jest prowadzona w taki sposób, że ja trochę dużo mówię. Ja w ogóle zawsze dużo mówię. Ci, co mnie znają, to wiedzą. Więc też potrzebowałam mówić tak, żeby dzieci były zainteresowane. No i w każdym razie przepięknie to wszystko poszło. Dzieciaki były zainteresowane, podobało im się to, co opowiadałam. Zaprosiłam ich do wizualizacji, ale zrobiłam ją też w taki sposób, żeby ta wizualizacja była pod dzieci, no, żeby mogły się bawić, żeby mogły chcieć w tym uczestniczyć, żeby mogły sobie coś fajnego wyobrazić. I myślę, że to też się udało, bo były zadowolone i feedback, jaki dostałam, był też niesamowity w ogóle. Jaka to jest wdzięczna grupa, że pracowanie właśnie z dziećmi. Już sobie przypomniałam o tym, jak to jest cudownie, bo kilka lat temu prowadziłam zajęcia artystyczne dla dzieci przez rok czasu i miałam podobne uczucia, chociaż tu było jeszcze więcej, jeszcze więcej, bo dużo się działo. W każdym razie też mam takie przemyślenia, że dzieci naprawdę, naprawdę mają niesamowite zdolności do manifestowania do swojego życia tego, co pragną. Okazało się też, że niektóre dzieci, które w zeszłym roku brały udział, że niektórym dzieciom spełniły się marzenia, które wrzuciły w poprzednim roku na swoje mapy. I co zauważyłam również, że w tym roku było dużo większe zrozumienie, czym mapa jest, chociaż nie wszystkie dzieci brały udział w zeszłym roku. I była taka potrzeba, takie poczucie, że chcemy to zrobić, że chcemy zrobić coś fajnego i pomarzyć sobie i zrobić coś takiego, żeby właśnie odważyć się zrobić te pierwsze kroki, więc dla mnie było też bardzo ważne na tych zajęciach, żeby wytłumaczyć im, pokazać, jak można iść po te swoje rzeczy, jednocześnie się bojąc, bo to jest normalne, tak? My się boimy nawet jako dorośli ludzie i dzieci potrzebują wiedzieć, że dorośli się też boją, potrzebują wiedzieć, że ten strach jest i że to jest okej. Potrzebują wiedzieć, że mimo to mogą zrobić ten pierwszy krok. Więc to było coś niesamowitego. Jestem niezwykle wdzięczna za to, że mogłam po raz kolejny w tym uczestniczyć i pewnie jeżeli będzie znowu taka możliwość, to nie wyobrażam sobie, żebym mogła powiedzieć nie, bo to mi sprawiło ogrom, ogrom radości. Już same później przytulenia na koniec, to już w ogóle było coś niesamowitego, także było przepięknie. I no i co? No i pozwalajcie swoim dzieciom marzyć. Wiecie, to jest takie czasami trudne, bo czasami jak my nie możemy im, jakby wiemy, że nie jesteśmy w stanie im jakiegoś marzenia zapewnić jako rodzice, to często popełniamy taki błąd, że jakby trochę umniejszamy te marzenia albo niszczymy te marzenia niechcący zupełnie, depczemy je tak trochę jako nieważne, jako coś, co się nie wydarzy, albo jako coś bardzo trudne, albo jako coś niedostępne. Wydaje mi się, że nie jest to najlepszy sposób. Wydaje mi się, że jedyne, co powinniśmy robić, to wspierać nasze dzieci w tym, żeby marzyły, żeby te marzenia były ogromne, ale jednocześnie, żeby uczyć się, w jaki sposób marzyć. I to jest też, co ja dzisiaj dzieciakom mówiłam, że W momencie, kiedy mają jakieś ogromne marzenie, czy chcą sobie na przykład, nie, nawet jeżeli jest kupno jakiejś zabawki, czy czegokolwiek, jakiegoś gadżetu, powiedzmy, że nawet to jest takie coś proste, wiecie, dzieci też nie zawsze myślą o tym, żeby nie wiadomo co tam zdobywać w życiu, bo to jeszcze to nie jest czas na to. No ale w każdym razie, co można zrobić i w jaki sposób pomagać dzieciom, to rozmawiać z nimi o tych ich marzeniach, ale w taki sposób, żeby pobudzać ich wyobraźnię do wyobrażania sobie tego więcej, żeby one po prostu czuły tą rzecz, którą chcą do swojego życia przyciągnąć. Żeby to nie było na zasadzie, a kiedy to będę miała, kiedy mi to kupisz, kiedy to się wydarzy, kiedy tam pojedziemy, no kiedy, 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 kiedy. No właśnie nie. Jeżeli będziemy z dziećmi rozmawiać i tłumaczyć im, to one nawet jeżeli nie rozumieją do końca, to będą się starały. Będą się starały robić tak, a dzieci mają w ogóle jeszcze takie niezaburzone tak bardzo zdolności manifestowania rzeczy do swojego życia, bo mają dużo większą wiarę i dużo większą wyobraźnię niż dorośli. Także nie zabierajmy im tego, pozwólmy im marzyć, ale nauczmy je, żeby to nie było takie właśnie nachalne i z presją i można tego nauczyć, można z nimi rozmawiać i pokazywać im różne inne ścieżki do tego, żeby po prostu wierzyć w to, że to się wydarzy. I to na tyle, jeśli chodzi o ten dzisiejszy dzień, dzisiejsze dwie godzinki, które spędziłam tam z dzieciakami w Rosyth. Ale a propos Rosyth i miejsca, w którym jest ta polska grupa, to właśnie ta polska grupa co roku organizuje taki kiermasz wiosenny. I w zeszłym roku też pierwszy raz wzięłam w tym udział z moją córką i w tym roku również będziemy brały udział. I moja Maja będzie tam sprzedawała swoje maskotki i różne gadżety robione na szydełku. Więc jeżeli Was, a ja będę tam, wiecie, ja jeszcze nie wiem do końca, w jakiej roli będę, ale na pewno będę tam dostępna dla Was, do kobiet przede wszystkim, do dzieci również, do rozmowy, do tego, żeby dowiedzieć się, w czym ja mogę Wam pomóc, w co można się zaangażować, kiedy co jest, o kręgach kobiecych, o tym, jakie to jest ważne. Także po prostu przyjdźcie, przywitajcie się. O, nie wyciszyłam telefonu i jakieś powiadomienie, ale dobra, spoko. Także zapraszam bardzo serdecznie i to odbędzie się 20 kwietnia. Nie pamiętam tylko, od której godziny, na pewno jeszcze o tym będę mówić i będę jakiegoś posta pewnie wrzucać, ale już teraz zapraszam. I jeżeli na przykład mieszkacie gdzieś w pobliżu, mieszkacie gdzieś w Fife, w Szkocji, nie wiem, Edynburg nawet, to też nie jest wcale aż tak daleko, to Jeżeli nie wiecie, do kogo się zgłosić, to przeze mnie nawet możecie się zgłosić. Jeżeli macie ochotę wystąpić tam, macie jakieś rzeczy, które moglibyście zaoferować, sprzedać, czymś się podzielić, macie jakąś fajną pasję, że będziecie mogły mieć tam stół i po prostu tam pobyć i porozmawiać z ludźmi, którzy będą się tam pojawiać i tak dalej, to dajcie znać, ja Wam dam namiary na Stasię, jeżeli jej nie znacie, dam wam namiary na nią, żeby można było się tam zapisać. Ja już sobie zaklepałam miejsce i to będzie 20 kwietnia w moje urodziny, także myślę, że fajnie spędzę pierwszą połowę dnia w swojej urodziny, poznając nowych ludzi, dzieciaki i też wspierając moją córkę w tym, żeby jej mały biznes szydełkowy, żeby się rozrastał. I no i w sumie to właśnie chciałam Wam powiedzieć. I skoro już tak właśnie opowiadam o takich rzeczach, jakby o kilku różnych sprawach, tak? O marzeniach, o dzieciach i wreszcie doszłam do tego kiermaszu wiosennego, to ogólnie to jest świetne miejsce, żeby przyjść z dzieciakami, ale oczywiście trzeba przyjść z, wiecie, no z pocket money, <laughs> z jakimiś pieniędzmi, bo dzieciaki na pewno będą chciały sobie kupić parę gadżetów, parę fajnych rzeczy i zapraszam oczywiście na stolik do mojej córki, bo tam będą naprawdę fajne rzeczy. Z roku na rok staje się coraz bardziej, coraz lepsza w tym i sama wymyśla niektóre wzory i robi je, więc warto przyjść na to stoisko. A skoro już takie ogłoszenia parafialne, że tak powiem, to zapraszam bardzo, bardzo serdecznie również w przyszłym tygodniu do Edynburga na warsztaty z gimnastyki słowiańskiej. To będzie ogólnie warsztat kobiecy. Będzie w nim gimnastyka słowiańska, będzie przepięknie, będzie cudownie, cudownie magicznie. Tak, to mogę Wam obiecać, dlatego że ja uwielbiam prowadzić takie rzeczy i zawsze daję z siebie najwięcej, ile tylko mogę z siebie dać. Mam nadzieję, że te kobiety, które dołączą, będą zadowolone, że Wam się spodoba i że uda mi się zarazić Was gimnastyką słowiańską i miłością do gimnastyki słowiańskiej. Także będziemy też rozmawiać o kobiecej energii właśnie i o tym, co ta gimnastyka słowiańska może wnieść do naszego życia. I cały czas woła mnie kilka rzeczy, więc bardzo prawdopodobne, że w przedostatnią albo ostatnią niedzielę marca będzie krąg kobiet. Możliwe, że u mnie w domu jeszcze, a możliwe, że już w innym miejscu. Zobaczymy. Także jeżeli jesteście zainteresowane, to zapraszam do kontaktu. Ja wiem, że być może nie trąbię o tym i nie gadam o tym w kółko i wciąż, natomiast to, co jest bardzo ważne, to to, że takie spotkania są niezwykle ważne dla kobiet. Naprawdę. To jest magia sama w sobie, to, co się dzieje na takich spotkaniach, to, w jaki sposób my możemy wzrastać i odkrywać w sobie to, co chcemy odkryć, to, co jest tam To, co często jest zakopane. No to właśnie na takich spotkaniach takie rzeczy można wydobywać. Także to jest przepiękne. Zapraszam serdecznie. Jeżeli jesteście zainteresowane, to po prostu napiszcie do mnie wiadomość prywatną, bo nawet jeżeli jeszcze nie ogłosiłam, nie ma wydarzenia na Facebooku, to można już z chęcią, z zainteresowaniem się tam do mnie zgłaszać. Wtedy też będę wiedziała, jakie jest zainteresowanie z zewnątrz, bo zwykle jak ogłaszam kręgi kobiece u mnie, takie stacjonarne, to pierwsze kobiety, które się dowiadują, to są kobiety, które regularnie uczestniczą w moich kręgach, więc jeżeli są miejsca zabrane przez nie, no to wtedy jest dużo mniej miejsc dla osób z zewnątrz, ale to nie dlatego, że nie chcę osób z zewnątrz, bardzo chcę. Bardzo chcę poznawać nowe osoby, więc zawsze, nawet jeżeli pojawią się 2, 3 nowe osoby, to jest super. Więc po prostu zaglądajcie do mnie. I dostałam też takie dzisiaj taką zajawkę, bo wiecie, ja prowadzę mapy marzeń online'owe co kilka miesięcy, bo jest to niesamowicie zajebisty proces, który przeprowadza Was od niewiedzenia do wiedzenia i dzieją się przepiękne procesy, przepiękne mapy powstają. I jest to proces, którego się do końca nie da, że tak powiem, ściaśnić do kilku godzin, ale dzisiaj właśnie jedna z mam, która przyprowadzała dziecko do tej polskiej grupy, w której prowadziłam dzisiaj warsztaty dla dzieci z map marzeń, zapytała się, no fajnie byłoby, powiedziała, że fajnie byłoby, żeby było takie coś dla dorosłych, że ona by chętnie wzięła udział, ale gdyby to było dla dorosłych, wtedy nawiązała się rozmowa, powiedziałam jej właśnie o tym, że online'owo to się dzieje i tak dalej. No ale zasiała ziarenko, zasiała ziarenko i być może w najbliższym czasie będę się dowiadywała o miejsce i być może zorganizuję takie warsztaty stacjonarne dla kobiet, bo myślę, że to też jest fajne, żeby się spotkać na żywo. Pomimo tego, że nie da się tego wszystkiego zrobić, co w dwutygodniowym online'owym programie, to mimo wszystko na pewno da się zrobić coś bardzo fajnego, więc zasiała mi ziarenko tych właśnie spotkań, tych warsztatów prowadzonych na żywo i w sumie chyba będę gdzieś tam w tym kierunku się uderzać również. Także jeżeli jesteście gdzieś z moich okolic, to oczywiście zapraszam, a dla tych osób, które mnie oglądają, a nie mogą się dostać na żywo, to wiedzcie, że jestem, że dużo rzeczy już jest, z których możecie korzystać. Darmowych przede wszystkim jest dużo, bardzo dużo. Między innymi te moje 77, 76 live'ów, jakieś 96 live'ów, które też można obejrzeć na YouTubie, ale również w grupie Pokochaj swoją kobiecą energię jest bardzo dużo wartości, więc tam też zachęcam do tego, żeby przyjść. No i jak będą jakieś programy się pojawiały, to na pewno będziecie też o tym słyszeć, bo będę o tym gadać, trąbić na prawo i lewo, także A jeżeli Was interesuje i lubicie moją energię, no to zapraszam. No i pozdrawiam wszystkie osoby, które oglądają incognito, bo widzę, że mi się tutaj pojawiają jakieś oczka, ale nie zawsze mi się pokazuje kto. Jak nie zrobicie komentarze, to nie wiem kto, także ściskam Was, pozdrawiam serdecznie. Zostawcie po sobie jakiś ślad, nawet jeżeli oglądaliście czy oglądałyście tak właśnie incognito, to możecie jakieś serduszko puścić, albo nawet w komentarzu serduszko puścić, albo buźkę, albo po prostu powiedzieć cześć. To też jest zawsze bardzo miłe. No, także trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia jutro i mam nadzieję, że weekend Wam mija przecudownie i wspaniale i odpoczywajcie. Odpoczywajcie, bo pracować zawsze zdążycie. Tak. Trzymajcie się, pa. Dobra, teraz się wyłączam, bo mi czasami się jakieś tam pojawiają jakieś różne, wiecie, takie różne rzeczy na ekranie i nie da się wtedy kliknąć finish, zakończ, więc wtedy muszę czekać, <laughs> żeby móc zakończyć, ale to kończę już teraz naprawdę. Już mam nadzieję, że mi się tu nic nie pojawi nowego. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszonka. I zapraszam na warsztaty. <laughs> Zapraszam.